Hej.
No?
Masz chwilę?
No nie bardzo. Coś ważnego?
No chciałem... Zrobiłem coś głupiego.
No.
Pamiętasz ten dzień, jak miałem iść na urodziny do kolegi i kazałeś założyć mi koszulę?
Mhm.
To tak naprawdę poszedłem do skateparku. Poznałem tam starszych kolegów ze szkoły. Zakolegowaliśmy się i...
Wiem. Krzysztof mi powiedział.
Co powiedział?
O whisky.
Sorry, wiesz, że nie umiem kłamać przed twoją mamą, wiesz, jak jest.
No tak, tylko ja chciałem...
Tak wiem, chciałeś się przyznać, ja to doceniam. Głupio zrobiłeś, wiesz.
Są gorsze rzeczy. Na przykład alarm bombowy. Jak ja bym był ojcem tego Irka, to bym go sprał na kwaśne jabłko.
Przestań.
No co, no mówię tylko, że kary cielesne też mają swoje zalety. No jakby dzieciak wiedział, że dostanie chłostę, to by nie dzwonił do żadnej szkoły.
Krzysztof żartuje.
Co żartuję? Wcale nie żartuję, ale spokojnie. Za whisky jest tylko pouczenie.
Super. To dobranoc.
Dobranoc.